Witajcie, z tej strony Piotr, a to jest czterdziesty odcinek, czterdziesty gameplay z gry LEGO City Undercover. W sumie w tej drugiej części, bo to jest druga część, w tej drugiej części będę właśnie szukać dalej, będę szukać postaci i ich odblokowywać. Więc już teraz właśnie znalazłem już pierwszą postać, znaczy następną postać. Ona się znajduje nad wejściem do banku i żeby tam się dostać, muszę wejść tutaj na ten dach. Eee, więc w sumie tutaj wezmę linę z hakiem. Dobra, teraz tam nie pójdę. Dlaczego tam nie pójdę? Dlatego, że żeby tam się dostać, e, muszę właśnie użyć kurczaka. Tylko właśnie co z tym kurczakiem, to e, wezmę, zobaczę, otworzę te drzwi w ogóle, o co za tymi drzwiami co jest. A, super klocek, okej. Świetnie. E, dobra, więc tutaj wezmę, niech ogrodnik podlewa roślinkę, czyli słonecznik, czy co tam wyrośnie? No, słonecznik w sumie. E, dobra, mm, więc teraz wezmę tutaj kurczaka, żeby w ogóle tam się dostać w ogóle jakoś na dach tego banku. Właśnie nie wiem, czy powiedziałem tam e, muzeum, czy jak? Nie wiem. E, tam widzę, że jest dynamit potrzebny. I teraz e, jest taki problem, ponieważ tak, nie mam dynamitu. I w sumie nie wiem, czy to będzie akurat potrzebne. Chyba raczej nie. Ha, tylko że spadłem niestety. Dobra, e, więc tak, e, wezmę, pójdę po ten dynamit. E, no nie wiem w sumie dlaczego to akurat e, to mi się rozwaliło, ale to innym razem to zbuduję. Na razie pójdę po ten dynamit, e, czyli właśnie na tą stację. E, dobra, więc tak, tutaj wezmę, kupię ten dynamit, e, tylko oczywiście monetę wrzucając do automatu i wylatuje dynamit. <laughs> Tak to właśnie jest. No dobra, mam dynamit, to teraz jeszcze pójdę, jeszcze raz wejdę na... Ojeju, ile tych pociągów, pociągów tutaj się naroiło. Ale dobra, yy, mniejsza z tym. Wezmę tutaj jakiś samochód czy coś, żeby nam dojechać. No więc właśnie, żeby dostać się do, na ten dach tego właśnie banku, to muszę się udać właśnie, yy, mm, muszę wejść na dach właśnie tutaj.
Should be spending my day off doing something important.
Yy, dobra, to jeszcze raz tam wejdę. I tutaj wezmę od razu tak z tym kurczakiem.
Okej, więc jakoś dotarłem e, za trzecim razem. No w sumie za czwartym razem, ale dobra. Mniejsza z tym. E, więc tutaj wezmę od razu ten dynamit, tutaj wrzucę. Tylko nie wiem, co z tego mi wleci, ale... Nie wiem w sumie. A, super klocek, okej. No to świetnie, dziękuję. E, dobra, więc mniejsza z tym, ale tutaj oczywiście jestem po postać. E, więc tak, teraz tutaj muszę się udać jakoś... Aha, teleporterem chyba. Mm, tylko nie wiem, co tutaj mi może mi wylecieć. Eee... W sumie powiem wam tak, że jestem trochę tego ciekawy, co tu może mi wylecieć, ale... A, no, super klocek dziesięć tysięcy, no całkiem nieźle. Eee, więc tak, tutaj wezmę od razu tym teleporterem, się przeteleportuję. I tutaj od razu roślinkę podleję. Żeby tam w ogóle się dostać. Po to postać i myślę, że od razu może wezmę tą świnkę, bo tam się znajduje, nie wiem w sumie. Eee, więc tutaj wejdę i przez to przeskoczę. W sumie nie wiem, czy świnkę brać, bo, bo tutaj jest e, coś za tymi drzwiami, tylko nie wiem co. E, chwila. A, w sumie mm, mi się wydaje, że postać jest za tymi drzwiami. Więc od razu ją wezmę. A nie, nie, nie postać? E, dziwne. Myślałem, że postać, a tu super klocek stąd wyleciał. Hmm. No dobra, e, to to jest świnka, ale mm, ja wezmę to postać, co tutaj akurat jest. E, czyli tego właśnie klauna. Rabuś Clown Low. E, I teraz tak, e, tam jest kolejna postać. Tylko że to za drugim razem to wejdę tam, bo... O, tu już jeszcze jest ten super klocek. Dobra, więc w sumie w, pójdę po następną postać, tylko nie wiem, gdzie ona się znajduje. No i tu jest jakaś puszka. Tylko nie wiem, co, co ona tutaj w ogóle robi. E, to ją w sumie zobaczę. Więc tak, e, może to super klocek stąd wylecieć, kto wie. No, nie, nie, nie ten przycisk.
Yy, żółty i niebieski. No i ciekawe, co mi wyleci. Aha, jakieś, e, jakieś klocki, okej. Okay. To chyba mi się wydaje, że te klocki to chyba właśnie po to, żeby się udać tamtędy i właśnie potem po postać. No dobra, to w sumie od razu to zrobię, skoro tu jestem już. E, więc tej, e, tędy pójdę. O, jeszcze jest, widzę, że ten e, super klocek. dziesięć tysięcy, to zawsze coś. E, nie wiem, co w sumie za tymi drzwiami się znajduje. I tak, tutaj nic chyba ciekawego nie ma. No nie, w sumie nic ciekawego. Eee, dobra, zobaczę, co za tymi drzwiami się znajduje. Eee, no, też super klocek. No to już e, wiecie, o co w tym chodzi i myślę, że, że dla niektórych to jest pomocne. Dobra, teraz muszę tu wejść. A, okej, dobra, to jest e, ten e, lot do tej świnki, tylko nie wiem, gdzie ta następna postać się znajduje. I w sumie następna postać powinna ona się znajdować gdzieś...
Dentist visit today. I better take Too late.
No, w sumie... W sumie to innym razem ją wezmę. Dobra, więc w sumie pójdę teraz do następnej postaci, y, która gdzieś tu powinna być. Więc tak, y, y, żeby zdobyć następną postać, to muszę oczywiście zamienić kolor w tym, y, pod tym budynkiem y, na zielony. Dlaczego? Ponieważ żeby zdobyć następną postać, to z tego, co mi się wydaje, to coś to muszę chyba pokolorować, czy coś w tym stylu. I mi się wydaje, że to chyba mm, raczej drzewka, bo no właśnie, właśnie trzy drzewka muszę pokolorować. O, jedno z trzech, to jeszcze dwa. Mm, czyli tu jedno. Jeszcze monet mi się nie chce zbierać, bo jak e, będę wykonywać misję, to tyle będę zbierać tych monet, że ho, ho, więc no. E, więc e, odblokowałam postać, to od razu ją zbiorę. No i to jakiś jest awanturnik e, Phil, czy jakoś tak to się nazywa. E, dobra, to wezmę tutaj od razu samochód i pojadę po następną postać.
Sorry, it's an emergency.
Pójdę na górę i zobaczę. Dobra, tutaj jest jakiś trop mam.
No to ciekawe, do czego mi on zaprowadzi. O, postać odblokowałam, super. E, detektyw, okej. Mm. I tak, w sumie to nic ciekawego nie ma. E, to może pójdę tutaj na górę, zobaczę, co tu ciekawego jest. No, tu w sumie na górze to jest to, super klocek. No to zawsze coś. Mi się on na pewno mi się przyda. A to zaraz, to y, ten klocek to on jest dwadzieścia tysięcy, on daje? A, bo mnożnik raz dwa mam włączony, okej, dobra. Y, więc teraz tak, muszę jakoś tu się udać na... Y, nie wiem, czy tędy pójdę, bo właśnie nie wiem, y, bo jedyne, jedyną postać już mam odblokowaną i teraz to drugą, bo druga jeszcze jest, musi być. Tylko właśnie nie wiem, czy to właśnie tędy? E, na pewno jak tym kurczakiem polecę, to na pewno polecę e, na tą wieżę. To w sumie może tak spróbuję zrobić. E, właśnie nie wiem. A, no to na wieżę polecę, okej. Okay. Gdzie te... Gdzie te koła są? A, tu są, dobra, okej. No więc lecimy. Eee, już poleciałem. E, dobra. To tutaj jest teleporter. I który mnie przeteleportuje aż do... Okej, dobra, jestem już tu na górze. I teraz co muszę zrobić, żeby zdobyć tamtą postać? No to muszę oczywiście, jest liczony czas. I muszę właśnie wszystkie te właśnie guziki pozaliczać. Dobra, chyba mi się wydaje, że mi się udało to zrobić. A, się udało, okej, dobra, to... No, no, odblokowałem e, reportera jakiegoś. Okej, więc teraz to wystarczy tylko jak się udam e, po prostu na ziemię, tak jakby. Właśnie tak. E, dobra, więc teraz pójdę po następną postać, e, która jest gdzieś. E, to już właśnie e, przy jakimś tym budynku.
E, następna postać to e, właśnie będzie gdzieś tu, tylko właśnie nie wiem, czy na pewno tutaj. Tak mi się wydaje, tylko właśnie nie wiem, jak tutaj się dostać na dach e, tego budynku. I tak mi się wydaje, że może... Bo tu jest jakiś trop. Powinien on być gdzieś tu. Tylko że tutaj nic w ogóle nie widzę. Yy, to nie wiem, może gdzieś tu? A, tu coś jest. Okej. I to jest jakaś antena. Yy, dobra, to pójdę tutaj dalej. Yy, I co tu ciekawego niby jest? Dobra, teraz tu muszę spaść i do góry. I tu yy, właśnie antenę muszę zbudować. Jeszcze takie właśnie trzy antenki. I mi się wydaje, że chyba tak mi się wydaje, że wiem, gdzie oni tak mniej więcej są. Więc następna antena powinna być... To od razu tego superklocka z, wezmę, tylko nie wiem, co, co za tymi drzwiami jest. A, jakieś przejście. Dobra, okej. Okay. Wiecie co, może pierwsze to wezmę y, to przejście, bo później jak spadnę na tą stronę, to no wtedy właśnie będzie trochę lipa, więc no... Dobra. To przejście otwarte. I teraz wezmę tego superklocka. Okej, teraz wezmę to astronautę.
No.
A, to w sumie y, chyba muszę przejść na tą drugą stronę. I tu jakoś tędy się dostać. E, dobra. No właśnie tak. E, I teraz potrzebny jest, e, potrzebna jest lina z hakiem. I tutaj jest kolejna antena. Dobra, jeszcze dwa takie. Dobra, tu jest lot z, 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 lot z kurczakiem. I w sumie... W sumie co tu jest ciekawego? W sumie yy, tam to nic nie ma ciekawego, yy, bo następna, następna antena jest gdzie indziej.
What's new?
Więc tutaj skoczę i tędy.
I tutaj... Yy... Dobra, i to jest super klocek, ale anteny nie widzę. I spróbuję jakoś wejść, tak myślę, że... No właśnie, którędy? Yy... W sumie tędy jak wchodziłem.
Hi there.
Okej. Dobra, i tutaj jest taki ten garaż. Tylko żeby na niego trafić. A, obro- a obracać kamerę to akurat nie mogę i... Eee, gdzie to może być? Eee, to gdzieś tutaj musi być. No. Nie, nie trafiłem. Dobra, to jeszcze raz. Eee...
My phone! I didn't bring my.
Okej, więc jakoś spadłem. E, jakoś trafiłem. Dobra, to buduję następną antenę. Trzecia i jeszcze czwarta będzie właśnie na tamtym właśnie budynku. Yy, więc od razu tu jakoś wejdę. Yy, tak mi się wydaje, że tędy chyba mogę jakoś wejść. Okej. Okay. To są monety. Yy, I takie tam. Yy, tylko że muszę tu jakoś wejść i jest mały problem, ponieważ nie mogę tam jakoś wejść. O, tędy mogę wejść. Tak mi się wydaje. O, w sumie tak. No dobra, więc już czwarta antena. No i odblokowałem postać, tylko muszę ją e, tam po nią pójść. Eee, to trochę tego się naszukałem, tych anten. Okej. Dobra, więc w sumie to jest reporterka T V. E, to teraz pójdę po następną postać i następna postać jest e, tuż niedaleko. Tuż niedaleko. Chwila, chwila, bo gdzieś to musi być gdzieś... O! Muszę właśnie trzy takie budki zbudować. Budy dla psa. E, kolejna buda jest e, chyba gdzieś w tamtą stronę. Coś mi się tak wydaje. No właśnie tutaj jest następna buda dla psa.
I ostatnia będzie tuż przy odblokowaniu tej postaci. Yy, to w sumie wezmę tego holownika.
Police business.
I tam w sumie pojadę. E, dobra, więc już znalazłem e, ostatnią budę dla psa, czyli tutaj właśnie jest pod tym budynkiem, co ostatnie, co anteny, co właśnie szukałem. E, tutaj właśnie drzewo rozwaliłem, bo chciałem sprawdzić, czy to będzie buda dla psa, czy nie i, i, i się okazało, że jest. No dobra, więc w sumie ostatnią budę dla psa zbudowałem i odblokowałem postać. E, jakoś brązowo widzę. E, tylko nie wiem, gdzie ona teraz się znajduje. Mm, to gdzieś musi się ona się znajdować gdzieś, e, gdzieś właśnie tutaj na brzegu. O, właśnie tam. No dobra, więc odblokowałem kolejną postać, jakiegoś wilkołaka. E, następna postać jest e, dosłownie chyba mi się wydaje, że tutaj jest ta, po, e, ta następna postać. Bo ją szukałem przez pół godziny, ale w sumie znalazłem i się zapytacie, jak w ogóle tutaj e, dotarłem na ten budynek, no to już chyba w tym odcinku już pokazywałem, jak tutaj e, docierałem e, tamtędy, co chciałem tą antenę, ale odblokowałem ten parkour i takie tam. No więc e, odblokowałem właśnie teraz tenis, tenistkę, czy, czy jakoś tak to się nazywa. E, dobra, więc jeszcze mi się wydaje, że mi się zostały jeszcze trzy postacie. To następna postać będzie e, gdzieś... Okej, więc znalazłem następną postać, e, która e, nie ma tutaj tej postaci, tylko jest na tamtym gdzieś, czyli tam wysoko. E, dobra, tutaj muszę właśnie wziąć linę z hakiem i się przeteleportować gdzieś. E, gdzie właśnie nie wiem gdzie. E, tak mi się wydaje, że tam będzie postać. No i jest w sumie. Odblokowałem jakiegoś e, Dave'a. No i dobra, w sumie jeszcze dwa postacie mi się zostały, więc w sumie jeśli chodzi o te dwa postacie, to do nich e, muszę mieć czerwony barwnik, czerwony kolor. Więc e, wezmę tu jakiegoś, jakiś pojazd. O! O! Wina. Dobra, i pojadę e, po czerwony kolor.
Sorry, it's an emergency.
E, jest ten czerwony kolor, dosłownie rzecz mówiąc, e, tutaj gdzieś w zatoce Amburn. Więc aż długa droga to będzie. Ale nie będę was z tym zanudzać.
E, dobra, więc już tutaj jestem, to teraz tak, muszę otworzyć te dwie skrzyn-, e, dwie skrzynie. Właśnie nie wiem, gdzie ten czerwony kolor będzie. A, to jest e, automat? Dziwne. A co w tej jest? A, super klocek, okej. E, to te skrzynki powinny być e, tutaj obok. Tak mi się wydaje. E, znaczy nie skrzynki, a takie duże kontenery, o. Dobra, co w tym jest ciekawego? A tu jest żółty kolor. No więc czerwony powinien być w tej. O, jest, e, znalazłem czerwony kolor. Okej. Dobra. No to jadę tylko, że... No właśnie, no. I teraz muszę na piechotę iść. Dobra, no to się przejdę. E, dobra, więc jestem przy jakimś sklepie z meblami, e, e, w którym właśnie muszę pokolorować e, kilka chyba mebli na czerwono, tak mi się wydaje. Dobra, więc tutaj jest jedno. Tu jest dwa. Tylko dwa meble? Dziwne. Okej, więc jaką postać niby dostanę? Mmm, ciekawa postać, tylko że muszę wejść na górę. <laughs> E, dobra, więc wejdę tam na szybko, tam na górę. Dobra, tutaj jest e, mój pojazd. E, tam od razu, e, jak mam turbo, to mogę od razu tam na szybko wejść. E, czyli tędy. Teraz tylko wezmę to tego astronautę. Okej. Dobra. Okej, więc odblokowałem e, e, postać jakoś. I tak, teraz by mi się przydał jakiś samochód. E, tylko że żadnego tu nie widzę. No, czyli właśnie tutaj jest ta skrzynka. E, dobra, to ja od razu pokoloruję. No, czyli jeszcze dwie skrzynki. O, <laughs> jeszcze samochód pokolorowałem. E, Okej, więc e, następna skrzynka będzie... E, chwila, gdzie ta następna skrzynka będzie? Mi się wydaje, że gdzieś w tamtą stronę. Tylko że będę musiał chyba tutaj zjechać jakoś.
I'll come back and give you my insurance details later.
E, z tego czegoś. Czyli właśnie po schodach. Okej. No i to właśnie jest ta następna skrzynka. I ostatnia będzie tuż przy odblokowaniu właśnie tej ostatniej postaci. Znaczy, ostatnia postać nie będzie, nie będzie to ostatnią postacią, tylko ostatnio, jeśli chodzi o ten odcinek, więc następna, następna skrzynka będzie gdzieś tu. Tylko jej tu nie widzę, dziwne. Eee, chwila, bo może tędy? Eee, gdzieś tu musi być. A może ona jest po prostu gdzieś tuż obok? Tak mi się wydaje. O, właśnie jest. Eee, okej. No i trzy skrzynki z trzech i jeszcze tam świnka właśnie leży. Dobra. Więc teraz muszę to postać wziąć, tylko nie wiem właśnie jak i gdzie ona w ogóle, yy, ona się znajduje gdzieś na tym, nie na tym budynku, a na tym sąsiednim budynku. I jak tam w ogóle się dostać? Yy, to w sumie dobre pytanie jest. Tylko jakoś chyba się tam jakoś się dostawałem, tylko o. No to w sumie nawet jeszcze w tym odcinku to zrobię. Czyli tam się wespnę. No i mam w sumie postać. Czyli e, listonosza. No dobra, więc myślę, że to będzie na tyle. E, jeśli spodobał Ci się ten odcinek, zostaw oczywiście łapkę w górę. No i też zasubskrybuj mój kanał wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić nowych odcinków z LEGO City Undercover. E, jeśli chodzi o e, odkrywanie wyzwań, o robienie wyzwań e, w Wiśniowych Wzgórzach, to zrobię e, nie w następnej, nie w następnym odcinku, tylko jeszcze w następnym, w następnym odcinku zajmę się oczywiście wykonaniem, e, przechodzeniem misji dachem na sto procent. Ok, więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia już w następnym odcinku z gry LEGO City Undercover.
Yeah, they'll be fine.
Cześć!